Władimir Putin jednym podpisem na oczach całego świata uznaje niepodległość Donieckiej i Ługańskiej Republiki Ludowej, czyli samozwańczych separatystycznych republik na wschodzie Ukrainy. Co to oznacza dla samej Ukrainy? No to, że na wschodzie tego kraju robi się jeszcze niebezpieczniej, ponieważ Władimir Putin wysyła na te tereny swoje wojska, te tereny kolorem czerwonym zaznaczone to właśnie Donieck i Ługańsk, czyli mówiąc w skrócie Donbas, kiedyś najbardziej uprzemysłowiony region Ukrainy, dziś do, po ośmiu latach wojny bardzo zniszczony region i na części tych właśnie terenów rządzą separatyści i część tych terenów zdaniem właśnie i separatystów, i Władimira Putina to już niepodległe byty na arenie międzynarodowej. Tyle tylko, że tak twierdzi Władimir Putin i separatyści, bo żeby powstało państwo formalnie na arenie ogólnoświatowej, to potrzeba pewnych czynników. Pewne spełnione muszą być kryteria, żeby państwo państwem było nazywane. Są cztery takie podstawowe kryteria. Zostały one określone podczas konferencji w Montevideo, czyli stolica Urugwaju, jeszcze w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Dokładnie pod koniec grudnia tego roku na konwencji w Montevideo podpisano akt, który ustalał normy powstawania państw na całym świecie. Spójrzmy na artykuł pierwszy tej właśnie konwencji, a mówi on o tych właśnie czterech elementach, które są niezbędne, żeby powstało państwo. To przede wszystkim stała ludność, terytorium, suwerenna władza. I te trzy elementy dość łatwo tak naprawdę spełnić, no bo jest wiele miejsc na świecie, gdzie separatyści domagają się swojego niepodległego państwa, mają ludność, mają terytorium, mają swoją teoretycznie suwerenną władzę. Ale ten czwarty element jest najważniejszy, czyli uznanie międzynarodowe, czyli po prostu zdolność do nawiązywania relacji z innymi państwami. No i tutaj można by zastanowić się, że przecież na świecie tak naprawdę ostatnio wiele państw nie powstało i te państwa, które powstały, to już wiele lat temu i w ostatnich latach już nie mieliśmy żadnych nowych państw. No mieliśmy i to nawet u nas w Europie. Teraz pokażę kilka przykładów tego, na jakiej podstawie nowe państwa na świecie i w Europie powstawały. Przede wszystkim to dekolonizacja, czyli coś, o czym myślimy w perspektywie historii, tej dalekiej historii, czyli byli, były jakieś państwa, były kolonie gdzieś daleko za morzem, za oceanem, te kolonie się usamodzielniły, mamy niepodległe państwa. Tak, to jedna strona medalu, ale druga strona medalu to Europa i lata sześćdziesiąte. I też na podstawie dekolonizacji powstawały państwa. Cypr i Malta, kiedy przestały być koloniami należącymi do Wielkiej Brytanii, to w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku powstały jako niezależne państwa. Dalej, też sytuacja, z której mieliśmy do czynienia całkiem niedawno, czyli rozpad federacji, czyli są duże państwa składające się z mniejszych państw i po tym, jak one się rozpadną, to powstaje kilka mniejszych państw. To też Europa i też nie tak dawno temu, bo to między innymi rozpad Jugosławii, rozpad Czechosłowacji, czy też rozpad Z S R R i te państwa, które powstały na miejsce tych właśnie federacyjnych tworów nie miały żadnego problemu z tym, żeby zostały one uznane na arenie międzynarodowej. Kolejny przykład to włączenie. Też Europa, też nieodległa przeszłość, czyli nasza zachodnia granica, chociażby i Niemcy, one właśnie powstały w taki sposób. Było państwo A i było państwo B. W wyniku rozpadu państwa A połączyły się te dwa państwa wcześniej, w wyniku rozpadu jednego państwa zostaje tylko drugie, czyli R F N i N R D i zostaje R F N, czyli Republika Federalna Niemiec, w skrócie Niemcy. I zjednoczenie to jest kolejny element, na podstawie którego na arenie międzynarodowej mogą powstać państwa i takie sytuacje też miały miejsce nie tak dawno temu. Tak powstała między innymi Tanzania. Czyli jedno państwo łączy, jedno państwo łączy się z drugim państwem, w wyniku czego powstaje trzecie państwo, Tanganika plus Zanzibar równa się Tanzania, to też kolonie brytyjskie swoją drogą. I ostatni element to, i tutaj właśnie jest to nawiązanie między innymi do Ukrainy, czyli porozumienie z władzami centralnymi. Czyli jest jakiś obszar na świecie, gdzie separatyści domagają się swoich praw, domagają się niepodległości. No i próbują rozmawiać z rządem centralnym, często też wybuchają wojny i w elemencie ostatniej drogi już szukania porozumienia dochodzi do rozmów i oba państwa uznają, dobrze, to wy się odłączcie i stwórzcie swoje państwo. I to też miało miejsce całkiem niedawno, chociaż nie w Europie, a w Afryce, bo tak właśnie powstała Republika Sudanu Południowego. Był to rok dwa tysiące jedenasty. Po najdłuższej wojnie domowej w Afryce osiągnięto porozumienie i powstała właśnie Republika Sudanu Południowego. I co ważne, na podstawie zgody władz centralnych Republika Sudanu Południowego została już dzień po tym, jak powstała, została sto dziewięćdziesiątym trzecim członkiem O N Z i to też jest bardzo istotne, bo to element uznania na arenie międzynarodowej. Do O N Z-u jeszcze na moment wrócę, ale spójrzmy tylko na mapę Europy, bo też i u nas jest dużo takich regionów, które domagałyby się swojej niepodległości. No to między innymi oczywiście Katalonia, to kraj Basków, to też Bawaria. Co jakiś czas słyszymy o tym, że te regiony chciałyby być niepodległe, chciałyby być niezależne. I tutaj właśnie jest ten ostatni punkt, o którym mówiłem przy okazji powstawania państw. Uznanie na arenie międzynarodowej i zgoda władz centralnych. No wyobraźmy sobie, czy Madryt zgodzi się na to, żeby Katalonia powstała jako niepodległe, niezależne państwo? Nie. I to jest właśnie ten element, który też dotyka Ukrainy. A żeby państwo na arenie międzynarodowej mogło działać już w pełni legalnie, no to oczywiście tym ostatnim elementem jest wciągnięcie w struktury O N Z-u. No i to, co istotne, jak państwo jest uznawane przez O N Z, jak państwo w ogóle powstaje i jak państwo jest wciągane w poczet członków O N Z-u. No to o tym mówi artykuł czwarty w rozdziale drugim Karty Narodów Zjednoczonych, w którym czytamy, że w poczet członków O N Z może być przyjęte każde państwo miłujące pokój, które przyjmuje zobowiązania zawarte w niniejszej karcie i zdaniem organizacji, czyli O N Z-u, zdolne jest i pragnie zobowiązania te wykonać. I dalej, przyjęcie każdego takiego państwa do O N Z następuje w drodze decyzji Zgromadzenia Ogólnego powziętej na zlecenie Rady Bezpieczeństwa. Tyle teoria, a jak to wygląda w praktyce? No jeżeli uda się już osiągnąć porozumienie z władzami centralnymi, albo dwa państwa się połączą, albo którykolwiek z tych elementów, o których już mówiliśmy, będzie spełniony, to wtedy dany kraj, ten nowy kraj, składa do, do sekretarza generalnego wniosek i przedstawia list, w którym formalnie przyjmuje zobowiązania nałożone przez Kartę Narodów Zjednoczonych. Później Rada Bezpieczeństwa rozważa ten wniosek i następnie jest głosowanie. Po uzyskaniu dziewięciu głosów z piętnastu państw zasiadających w Radzie Bezpieczeństwa. Ten, i tutaj jedna ważna rzecz, nie może być weto ze strony pięciu stałych członków Rady Bezpieczeństwa. Ten wniosek trafia już do Zgromadzenia Ogólnego i później na tym Zgromadzeniu Ogólnym jest on głosowany. No i tutaj jest niezbędna większość dwóch trzecich głosów, żeby, żeby takie państwo mogło powstać i w końcu po uzyskaniu już tej zgody państwo staje się członkiem O N Z i wraz z datą, z datą przyjęcia tej rezolucji jest już oficjalnie uznane za członka O N Z i oficjalnie uznane za państwo. W tym momencie na świecie są sto dziewięćdziesiąt trzy państwa, które są uznane przez O N Z. No i najważniejsze pytanie, które trzeba sobie postawić na samym końcu. Jak już wiemy, jak to wszystko formalnie wygląda, żeby państwo powstało i kiedy te nowe państwa powstają, to co się dzieje z takimi, w cudzysłowie, państwami, z takimi tworami, jak chociażby właśnie teraz Ługańsk, Donieck, czyli państwa, które uznane są przez chociażby Rosję czy jakiekolwiek inne państwo, ale nie na arenie międzynarodowej. No to tak, takie państwa nie mogą zawierać traktatów międzynarodowych, nie mogą utrzymywać z innymi państwami stosunków dyplomatycznych, bo po prostu nie są uznawane i nie są członkiem żadnej organizacji międzynarodowej. Czyli tak wygląda w praktyce to, o czym mówi Władimir Putin, to co próbuje metodą siły robić Władimir Putin i faktów dokonanych, czyli uznanie niepodległości dwóch separatystycznych republik na wschodzie Ukrainy, no to jeszcze nie niepodległość w skali świata i to nie oznacza nic w perspektywie prawa międzynarodowego. Chociaż oczywiście tam na wschodzie sytuacja jest dynamiczna, niebezpieczna, no i dla tych ludzi tam oczywiście uznanie i ten podpis ze strony Władimira Putina wiele znaczy, ponieważ pojawia się tam coraz więcej rosyjskich wojsk.